Ok, tutaj mam dodatkową usługę dodania sobie kluczyka nowego. Można sobie dokupić. Ja mogę go zaprogramować. Pilot, Immobilizer. Kluczyk jest bardzo ładny, praktycznie jak, jak wygląda jak oryginał. Nie ma tylko tego znaczka tu Fiata, ale to myślę nie jest problem, jak ktoś zgubi kluczyk, a na przykład zostanie mu tylko ten, to można taki dokupić i mogę taki kluczyk dopisać do auta, zaprogramować Immobilizer, pilot. No wiadomo, no, oryginalnie to działa, tak? Cyk. Zamyka. No i teraz ten. O. Tak. No. <clears throat> No i teraz to jest ten dodatkowy. Czy może pokażę ten. Tak, wkładamy go do stacyjki. Przekręcamy. No oczywiście odpala, no to wiadomo jest. Fabryczny kluczyk, to jak miałoby być inaczej? Musi odpalać. No a teraz założymy ten. O. Tak. I dodatkowy drugi kluczyk. Tak samo odpala. Tu mam dwa fabryczne, jak widać. Tu jest taki. Także jakby ktoś chciał. O, jeszcze mi ktoś tu właśnie dzwoni. <laughs> Akurat teraz. Yy, jakby ktoś chciał, był zainteresowany, dodaniem sobie pilota, zgubi kluczyk, to można pisać śmiało do mnie. Jak coś, to Łódź.
Nowa wiadomość.
Jak coś, to Łódź, zapraszam.